I zapraszam byki do czytania na czerwiec. Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, w tle już pokazała Wam się karta giermka Pazia Mieczy, a więc taka postawa prawdziwa, autentyczna. Może coś jest wokół Was takiego, co tej autentyczności na przykład wymaga lub właśnie ją reprezentuje. To energia przenikania przez iluzję, pokonywania także tych iluzji, przyglądania się czemuś bardzo mocno z bliska. Taka, słuchajcie, logika i jednocześnie entuzjazm, czy też żarliwość. A więc takie mogą Wam przyświecać w tej chwili witalności. Może być taka u Was w tej chwili aura realizacji pewnych planów wbrew temu, co jest jakimś na przykład poglądem dedykowanym Wam od świata. A więc możecie po prostu iść lub robić coś wbrew całej reszcie. Może być to taki gdzieś krok dla Was na pewnego niekiedy wejścia, zmierzenia się z czymś, co jest takie niespodziewane, nieznane. Albo chodzi Wam taka energia po głowie, aby się czegoś takiego chwycić. A więc zobaczmy, jak ten miesiąc, czerwiec, będzie chciał się u Was przedstawiać w tych dwóch aspektach, jak zawsze. A więc aspekt materii, przyziemności dla byka w czerwcu. Co jest wyzwaniem dla Was w czerwcu? Jakie wyzwanie przed bykami stoi w czerwcu? Co jest trudnością, co może być trudnością dla Was w czerwcu, w tym wyzwaniu? Taką gdzieś potykajką. Co jest trudnością w tym wyzwaniu? Byk i czerwiec. Co może stanowić dla Was trudność? Co jest radą? Co jest radą? Co jest radą dla byka? Co w uczuciach, relacjach, miłości jest wyzwaniem w czerwcu dla byków? Co w miłości jest trudnością? I co jest radą? Rada dla byka w kwestiach uczuć na czerwiec.
Słuchajcie, dużo ziemi Wam się pokazuje w energii takiej, w której i Wy jesteście, a więc dużo Was w tym miesiącu gdzieś tutaj może mieć wpływ na to po prostu, co się będzie działo. I w jaką stronę to też może zmierzać. Ogólnie pokazuje Wam się miesiąc w karcie szóstki materii, szóstki denarów, a więc taka energia, no powiem tak, niektórzy z pewnością muszą sobie podarować, bo to jest karta tego, co się daruje, tego, co można wnieść, jeżeli chodzi o równowagę, wzajemność, tę harmonię w dawaniu i braniu. A więc jeżeli są wśród Was takie byki, które zapatrują się w przeszłość, czują, że są związane, zblokowane, nie wiedzą, co poczynić, ale tkwią cały czas tylko i wyłącznie w oczekiwaniu, marzeniu, myśleniu, to karta mówi, no musisz zacząć coś robić dla samego siebie. Musisz też wykazać się jakąś inicjatywą, jeżeli chcesz jakiś efekt uzyskać, ponieważ on sam gdzieś tutaj po prostu może pozostać jako sentymentalny. Bez twojego silnego wkładu, inicjatywy, która dałaby jakiś wymierny efekt. Taki w prawo lub w lewo. Ogólnie, słuchajcie, miesiąc będzie też pokazywał taką energię właśnie. Może być tak, że będziecie mieli dużo propozycji składanych z zewnątrz, że mogą się pojawiać dla Was także takie kwestie finansowe, a więc propozycji pracy, wzajemności, współpracy, wymiany tych dóbr, dobrego słowa, gestów przyjaźni, takiego inwestowania, więc to, co zainwestujesz lub to, ile energii wniesiesz, tyle energii również do Ciebie przypłynie. A więc nie ma się co lenić, tak powiem, dla niektórych z Was. Jeżeli chodzi o kwestię tej przyziemności materii, pokazuje się dla Was w wyzwaniu karta Słońca, więc to, żeby ten optymizm był, żeby coś było możliwe, żeby coś także było na wyciągnięcie ręki takie objawione, takie podarowane Wam, jeżeli chodzi o na przykład jakieś kwestie takiego błysku w tych cieniach i blaskach, które gdzieś mogą Wam przyświecać. A więc żeby coś się okazało, żeby coś Wam wyszło naprzeciw, żeby też było spontaniczne, fajne, miłe, sympatyczne. Może to być też energia męska, więc aby ktoś lub coś miało tę energię, niosło ze sobą taki pierwiastek chociażby decyzyjności, jeżeli tego oczekujecie, na podstawie takich jakichś twardych być może faktów. Jeżeli chodzi o te twarde fakty, to też pokazuje się w trudności dla Was właśnie sprawiedliwość. Może być tak, że po prostu czekacie na jakieś też rozstrzygnięcia takie urzędowe. No i tutaj wyzwaniem jest to, żeby to było w prawdzie, stało w prawdzie i w solidności względem inwestycji, które poczyniliście, tego, co jest obiektywne, tego, co jest autentyczne, faktyczne, prawdziwe. To jest wyzwanie, aby takim było. Trudnością może być, żeby tak faktycznie się stało, ponieważ ta sprawiedliwość stoi gdzieś tutaj w takim lekkim zagrożeniu. A więc czy coś, co uzyskacie, faktycznie będzie sprawiedliwe, czy nie dostaniecie, jeżeli czekacie na coś, czegoś trochę mniej, albo gdzieś ono to coś będzie może powstrzymane, bo też tak się może zdarzyć. I gdzieś tutaj może być czynnik ludzki w tym względzie zależny, ponieważ może to być tak, że po prostu komuś do czegoś się nie chciało za bardzo przyłożyć, albo komuś zabrakło wiedzy lub zabrakło takiego talentu, bym powiedziała, jeżeli chodzi o egzekwowanie, wyegzekwowanie czegoś na bazie skrupulatnego, umiejętnego czy też proporcjonalnego wejścia w temat. No i odpowiedniej też poczynionej w tym kierunku pracy. A więc gdzieś tutaj przypadek może zrządzić, że po prostu też to, na co czekacie, nie do końca musi być takim spektakularnym wow-wow, ale ogólnie dosyć bezpiecznie się pokazuje miesiąc, a więc to w zasadzie, co powinniście uzyskać, będzie Wam dane, natomiast mówię, może nie być tej górki, którą jeżeli się z czymś mierzycie, że coś mieć powinno jakąś górkę, tę pozytywną, no to może być tak, że po prostu to się gdzieś na chwilę jeszcze powstrzyma albo w ogóle będzie tylko i wyłącznie na tym poziomie możliwe do uzyskania. Jeżeli chodzi o radę tego miesiąca dla Was w tej sprawie materii, tego co przyziemne, pokazane jest dbaj o finanse. Dbaj o finanse, zabezpieczaj procesy, bądź bezpieczny i czyń też to wszystko bezpiecznym. A więc nie działaj zbyt radykalnie, nie działaj zbyt pochopnie, nie wychodź przed szereg, nie rób kroków, które mogą ci szkodzić, które nie są zasadne jakby w tej sytuacji. A więc tutaj powstrzymaj się bardziej, bądź bardziej powściągliwy, bądź bardziej wstrzemięźliwy także. No i mniej być może rozrzutny w kwestiach tych, które jeszcze tej jasności czy tej klarowności dla ciebie nie wnoszą, bo być może będzie tak, że będziesz oczekiwał na coś, co właśnie ten efekt powinno już przynieść, a on jeszcze będzie się trochę wstrzymywał lub nie do końca będzie ci okazany w całości. I tutaj, drogi byku, musisz trochę zawziąć się lub zacisnąć pasa, no i właśnie postarać się to zrównoważyć. Ta równowaga zresztą też jest w tej kontrze tutaj w tym miesiącu, a więc no możecie czuć jakieś takie lekkie dysonanse, czy właśnie to, że nie do końca coś jest tak super uczciwe wobec was, jakbyście sobie życzyli, ale mimo wszystko, jeżeli mielibyście cokolwiek oceniać lub też się odnosić do tego jakoś osobiście, to bardziej radzone jest wam tutaj powstrzymanie się z opiniami, pewne wycofanie lub zatrzymanie dla siebie tej energii, która niekoniecznie musi wibrować czy z korzyścią, czy na niekorzyść, jakby bez trochę waszego udziału. Jeżeli chodzi o miłość, związki, uczucia, pokazuje się tutaj, słuchajcie, w wyzwaniu to, żeby umieć coś dostrzec, co miałoby być zmanifestowane, tak powiem, a więc jakaś energia taka przywołania, zaistnienia, bycia, rozpoczynania także i trwania być może w jakiejś fajnej, konkretnej komunikacji, bo i ten konkret mi się także tutaj pokazał, a więc być może kobieta spod waszego także znaku zodiaku albo ktoś, kto reprezentuje także właśnie ziemską energię. Tutaj się pokazuje jako wyzwanie, aby kogoś gdzieś tutaj przywołać, może z nim się skomunikować, może go do czegoś przekonać, w jakiś sposób oczarować i może to być trudne. Może to być wasza szefowa, może to być także ktoś po prostu z grona osób, które was bardzo pociągają, czy też bardzo was intrygują. I to może być jakąś tutaj trudnością, a trudnością może być po prostu czas, który gdzieś między pracą, domem i takim faktyczną możliwością, jeżeli chodzi o na przykład zaaranżowaną jakieś spotkanie, randkę, czy możliwość chociażby spotkania, może być tutaj utrudniona. Jeżeli chodzi o w ogóle kwestię tych relacji, to w tym miesiącu może wam trochę przeszkadzać praca, a więc tutaj musicie też umieć zrównoważyć to, co jest pracą, to, co jest domem, to, co jest sprawami sercowymi, czy tymi, które są prywatne. A więc być może też powinniście trochę zwrócić uwagę na to, na ile środowisko pracy nie wpływa lub odwrotnie na jakość waszego życia prywatnego, czy też na ile wasze życie prywatne wpływa na jakość życia tego zawodowego. No i czy te środowiska też za mocno gdzieś tutaj się nie mieszają, czy w jakiś sposób nie dajecie takiej pewnej swawoli, czy też wolności temu, co gdzieś pewnym przypadkiem, od przypadku do wypadku jest. Ten miesiąc także w kwestii relacji, związków może pokazywać, że trudnością dla was będzie to, żeby ustalić jakieś zasady gry chociażby, które w tych relacjach istnieją, a więc takie, które są znośne lub akceptowalne dla jednej i drugiej strony. Aby też nie ulec jakiejś iluzji, manipulacji, czy jakiemuś takiemu, słuchajcie, braku chęci także wyjścia drugiej strony naprzeciw wam, aby okazać całą prawdę. Taką proporcjonalną prawdę względem i waszej. A więc tutaj możecie mieć trochę trudności z tym, co jest takim gdzieś przeciąganiem liny, tak? Kto na ile i kto jak bardzo, jak się możemy tutaj wzajemnie dostosować, ale lepiej, żeby to ktoś poczynił pierwszy krok lub lepiej, żeby ktoś to wyszedł z inicjatywą, albo a ja jeszcze poczekam. Możecie mieć takie gdzieś tutaj dylematy, albo możecie trochę za bardzo przed szereg wychodzić, a więc nadal te proporcje i co za tym stoi. Radą dla was w tym miesiącu w tych kwestiach uczuć i miłości jest to, żeby poddać się po prostu woli losu, a więc też, żeby chwytać okazje, które wam są na horyzoncie pokazywane, objawiane, a więc nie bagatelizować tego, czy też szukać okazji, mówiąc po prostu, do tego, żeby poprawiać swoją sytuację, mocno też pracować nad tym, żeby zmienić bieg zdarzeń. A więc są wśród was osoby, które też chcą coś zmienić, chcą coś rozpocząć nowego i duża tutaj jest praca wysiłku nad tym, żeby to zrobić, żeby się temu oddać, żeby trochę odwrócić swoją uwagę od tego, co jest pewnego rodzaju ciągłym takim rozliczaniem, rachowaniem, szacowaniem, czasami takiego brania pod uwagę życia, jeżeli chodzi o to, czy mi się opłaca, czy mi się nie opłaca, bez jakiegoś spontanu. Gdzieś tutaj też jest pokazany w tym miesiącu, pozwól sobie może na kontrolowany spontan w niezbyt dużym rozmachu, ale postaraj się mimo wszystko obserwować to, co los ci też podpowiada, jakie sygnały ci ten los przynosi, co ci pokazuje, jakich ludzi na twojej drodze także stawia, abyś chciał, drogi byku, w tym miesiącu także przyjrzeć się sprawom trochę rozliczenia samego przed sobą, w umiejętności wejścia trochę w głąb swoich intencji czy swoich zamiarów, jeżeli chodzi o właśnie tę uczciwość emocjonalną, a może też uczciwość względem tego, co chciałbyś przepracować, do czego nie chciałbyś już wracać i czy na pewno się od tego, co zaprzeszłe, w pełni i już uwolniłeś. Też może się pojawiać w tym miesiącu towarzystwa osób lub okazji właśnie sytuacji do tego, żeby poznawać ludzi lub żeby na siebie spojrzeć bardziej jeszcze prawdziwie, uczciwie. Także pod kątem poznawania własnych potencjałów, światła w sobie i tego, gdzie i na ile także twój optymizm przybliża cię do osiągania celów. I czy te cele, które stawiasz przed sobą, są, z jakiego źródła one płyną? Co determinuje twój sposób myślenia, co determinuje twoje kroki, jeżeli chodzi o budowanie zaufania, czy zdobywanie właśnie, czy podbijanie, mówiąc wprost, serc tych, na których ci zależy. Taki gdzieś też wgląd w siebie tutaj być może będziecie chcieli lub będziecie zmuszeni poczynić. Zobaczmy jeszcze, jaka energia będzie chciała się pokazać jako ta, która Wam się uda w miesiącu czerwca. Więc co się bykom uda w miesiącu czerwcu? Byki. I co się bykom może udać w miesiącu czerwcu? Królowa Buław. A więc uda Wam się pewna niezależność, atrakcyjność zdecydowanie. Duży power, słuchajcie, do tego, żeby wykazać się takim magnetyzmem i mocną kosmiczną świadomością. To jest taka osobowość, której się nie da przeoczyć. To jest siła i asertywność, świadomość także, pamiętajcie, ale również taki kierunek zgodny z sercem i duchem, a więc tutaj spójność pewna, mam wrażenie, Wam się uda. I to, co założycie lub na co się uprzecie, mówiąc wprost, macie szansę, żeby to osiągnąć, żeby to, co jest waszym pragnieniem właśnie, przyciągnęło się do waszego świata. Ta ekscentryczność tutaj, ta ekspresja samego siebie i ten magnetyzm właśnie przyciągania takiego uporu, mówię, chcę, to dostanę, bo wiem, bo jestem pewien. To wam się może udać i dlatego też w tych związkach czy w tych relacjach uważajcie właśnie na te szczegóły, które przyciągacie, czy na formułowanie tego, na czym wam zależy. Jaka, słuchajcie, jeszcze, jaki kierunek jeszcze wam się będzie chciał tutaj pokazać?
Kierunek czerwca, ważny dla byka. Byk. Co u Was, jaki kierunek? Byk i czerwiec. No i zobaczcie, pokazała Wam się pozytywna nuta, a więc kierunek bycie pozytywnym. Ciesz się tym pozytywnym czasem, mówi do Ciebie karta. Uśmiech i wiedz, że wszystko idzie dobrze. A więc dokładnie tak jak pokazała Wam się królowa buław, co chcę, to osiągnę. Tylko muszę wiedzieć, czego chcę. Co jest, słuchajcie, jeszcze radą, afirmacją na czerwiec dla byka? Znajduję się w ciszy, czy też jestem spokojny, czy też właśnie w tym spokoju się znajduję i uważam, w jaki sposób i jaką drogą jestem prowadzony. A więc to jest ta uważność, to jest ta właśnie zachowana wstrzemięźliwość, czy też zachowana równowaga w tych krokach, w decyzjach, w słowach, w tym byciu też niepospiesznym, aby uważać, widzieć, obserwować i doświetlać to, co doświetlonym być powinno. Tego słońca Wam życzę, drogie byki. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o aktywności, o komentarzach, łapkach i słyszymy się za miesiąc. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!